Cześć, witam, dzień dobry, SilverStacker.pl z tej strony i kanał Srebro dla Zuchwałych, czyli Silver Stacking po polsku. Jak tradycja SDZ-u nakazuje, na początku grudnia mamy rozdanie świąteczno-noworoczne na kanale. Podobnie jak to było w latach ubiegłych, przygotowałem dla wybranego szczęśliwca drobny fant pod choinkę. Wszystko w ramach podziękowania dla Was widzów za obecność i oglądanie filmów SDZ-u oraz za Wasze wsparcie i wkład w utrzymanie i rozwój tej mojej aktywności i twórczości, tak to nazwijmy. Tak więc w tym roku postanowiłem, że do rozdania będzie jedna z moich monet ze zbioru. Wybór padł ostatecznie na tą jedną uncjówkę srebrną, z czystego srebra oczywiście. Jednouncjowa, nielimitowana bulionówka z Royal Australian Mint, jeśli kojarzycie. Jest to pierwsze wydanie z roku 2020 serii Pod południowym niebem. Royal Australian Mint właśnie miało w którymś momencie taki pomysł na to, żeby zrobić nielimitowany bulion i to właśnie pod taką postacią, z takim bardzo fajnym tutaj wizerunkiem i z tą konstelacją, o której tam już kiedyś dawno mówiłem. To jest pierwsze wydanie, rok 2020, czyli wersja z kangurem. Rok później pojawiła się wersja z dziobakiem, ale nie widziałem jeszcze wersji na rok 2022, więc trudno mi powiedzieć, czy ten pomysł na ten nielimitowany bulion został porzucony, czy po prostu może z uwagi, nie wiem, na pandemię albo na jakieś inne warunki, czy dostępność srebra, jakoś ten pomysł został na razie odłożony w czasie. Niezależnie od tego, ta oto moneta w dobrym stanie. Chciałem powiedzieć, że nie bita, ale ona była bita raz a porządnie w mennicy, więc ta oto moneta będzie nagrodą w tegorocznym rozdaniu świąteczno-noworocznym. A żeby mieć szansę ją zdobyć, należy wykonać kilka drobnych rzeczy. Po pierwsze, należy polubić ten film konkursowy, a także przynajmniej jeszcze jeden materiał, który pojawił się w listopadzie na tym kanale. Chyba że już zrobiliście to wcześniej, to nie musicie, ale jeśli do tej pory nie polubiliście tych filmów, to taki jest niestety warunek. Ten film i jeszcze jeden materiał z listopada jest do polubienia. To jest pierwszy warunek. Drugi warunek to zostawić pod tym filmem komentarz z hasłem SDZ. Tutaj wielkość liter jest nieistotna.
A także dopisać do tego odpowiedź na pytanie, która z wersji tegorocznego Roku Królika podoba Wam się najbardziej. Czy ta właśnie z Perth Mintu, czy może z Royal Australian Mint, a być może z jakiejś jeszcze innej mennicy. Także to jest pytanie konkursowe, zachęcam do pozostawienia odpowiedzi i oczywiście dowolnej. Nie będę wnikał, nie będę patrzył na Wasze upodobania, po prostu chciałbym poznać właśnie Waszą opinię w tym temacie, więc przy okazji konkursu możemy coś takiego zrobić. Na dniach pojawiła się właśnie w sprzedaży ta wersja z Royal Australian Mint królika, a mój egzemplarz jest już zamówiony, też dlatego właśnie jest to pytanie, bo zastanawia mnie właśnie, który z tych wizerunków tegorocznych Roku Królika przypadł Wam bardziej do gustu. Piszcie śmiało, a ta moneta może być za tydzień wasza. Oczywiście w moich konkursach subskrypcja kanału nie jest wymagana, ale jeśli chcielibyście mimo wszystko uhonorować kanał w ten sposób, to oczywiście zachęcam i z góry bardzo Wam za to dziękuję. Konkurs trwa do soboty 17 grudnia do godziny 17:00. Po tym czasie zrobię losowanie, podobnie jak we wcześniejszych konkursach, i wyłonię jednego zwycięzcę. Przebieg losowania i ogłoszenie zwycięzcy nastąpi w specjalnym odcinku na tym kanale, który się pojawi prawdopodobnie właśnie 17 grudnia. Nagroda zostanie wysłana do paczkomatu w Polsce na mój koszt, więc zwycięzcę prosiłbym o szybki kontakt w celu ustalenia wszystkich potrzebnych danych, tak abym mógł tą paczkę wysłać na początku kolejnego tygodnia, aby jeszcze była szansa na to, żebyście tą oto przesyłkę i tą oto monetę odebrali jeszcze przed świętami. Tak wygląda tegoroczny konkurs świąteczno-noworoczny, po którym nastąpi dłuższa przerwa na STZ-cie. Usłyszymy się prawdopodobnie w połowie stycznia w pierwszym odcinku 2023 roku. Więc korzystając z okazji chciałbym życzyć Wam spokojnych, rodzinnych świąt, a także wszystkiego najlepszego w nadchodzącym nowym roku, spełnienia marzeń i oczywiście założonych celów inwestycyjnych oraz rosnącego zbioru srebra i złota fizycznego. Dziękuję Wam za ten wspólnie spędzony rok, życzę powodzenia w konkursie i mam nadzieję do usłyszenia w nowym roku. Trzymajcie się, cześć.